Trzask. Drzwi uderzyły o futrynę, jakby ktoś chciał je wyrwać z zawiasów, a ona krzyknęła tak, jak nie krzyczy się ze strachu przed hałasem, tylko przed czymś, co ma twarz, ciężkie kroki i zaciśnięte pięści. Odruchowo zasłoniła głowę, skulona w kącie korytarza. A on stał nieruchomo, patrząc na nią w milczeniu, aż w jego oczach coś pękło. Czy widziałeś kiedyś kogoś, kto nosi ból jak drugą skórę i udaje, że to sweter? A co jeśli najbardziej przerażający człowiek w mieście okaże się jedynym, który zauważy i nie odwróci wzroku? Jeśli czujesz ten dreszcz, zostaw łapkę w górę, to naprawdę pomaga. Subskrybuj i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych historii. I napisz w komentarzu: chcę więcej mafijnych historii, jeśli chcesz następny odcinek w tym klimacie. Nazywała się Lena. W papierach była tylko kolejnym nazwiskiem w mieście, które nigdy nie śpi. Rachunki, terminy, zaległości, podpisy. W życiu była dziewczyną, która nauczyła się chodzić cicho, oddychać płytko i nie robić hałasu, bo hałas przyciągał gniew. Jej dłonie pachniały tanim mydłem i czarną kawą. Skóra na palcach była sucha, jakby zawsze była w biegu, między pracą a domem, między dam radę, a byle tylko dziś nic się nie stało. A mimo to, kiedy się uśmiechała, robiła to delikatnie, jakby przepraszała za istnienie. Tego wieczoru miała w kieszeni klucze, w głowie listę zakupów i w sercu ten sam stary strach, żeby nikt nie zapytał, co się stało. Bo pytania były niebezpieczne. A jednak właśnie teraz, w wąskim korytarzu kamienicy, gdzie pachniało wilgocią i starym lakierem, stał obok niej mężczyzna, którego imienia ludzie nie wypowiadali głośno. Aleksander Wierzbicki. Mafia w tym mieście miała wiele twarzy. Niektóre były głośne, rozlane alkoholem, krzyczące w klubach. Jego twarz była cicha, zimna, precyzyjna. Taką, którą widzisz i od razu wiesz, że ktoś kiedyś próbował go złamać i przegrał. Lena poznała go nie w filmowym blasku neonów, tylko w prozie życia, w biurze, gdzie zatrudniono ją jako tymczasową do porządków i papierów, na pół etatu, bez pytań, bez umowy, na, na słowo. Słowo w jego świecie znaczyło więcej niż pieczątka. Pierwszego dnia nawet nie patrzył na nią długo. Przeszedł obok, jego płaszcz musnął powietrze, a ona instynktownie zrobiła krok w tył, tak jak zawsze, gdy mężczyzna wchodził zbyt blisko. Ale on się zatrzymał. Nie dlatego, że chciał dominować, tylko dlatego, że zauważył. Jej oddech przyspieszył, gdy usłyszała, jak zamyka drzwi do gabinetu. To był zwykły dźwięk, a ona zadrżała, jakby ten trzask był sygnałem bólu. Aleksander nie zapytał wtedy nic. Prawie nikt nie pytał. Ludzie w jego świecie nie pytali o cudze rany, jeśli nie planowali ich wykorzystać, tylko że on nie planował. Kilka dni później Lena przypadkiem rozlała kawę na dokumenty. Biały papier, czarny ślad. Serce wyskoczyło jej do gardła.
Przepraszam, ja... Ja to natychmiast... Podeszła, a on uniósł dłoń. Nie krzyknął, nie syknął. Po prostu przytrzymał jej nadgarstek. Lena zesztywniała. To był ten moment, w którym ciało pamięta szybciej niż rozum. Ten moment, kiedy wszystko w środku krzyczy – uciekaj. Ale jego dotyk był ostrożny, jakby trzymał coś kruchego. Oddychaj, powiedział cicho. Nie uspokój się. Nie, nie przesadzaj, tylko oddychaj. Jakby widział, że tlen jest jej teraz potrzebny bardziej niż przeprosiny. Puścił ją natychmiast, a ona nie umiała tego zrozumieć, bo w jej świecie, gdy mężczyzna łapie za nadgarstek, to już nie jest prośba, to jest zapowiedź. Tego wieczoru Aleksander wyszedł z budynku razem z nią. Nie dlatego, że chciał się popisać, tylko dlatego, że zobaczył cień, który pojawiał się zawsze o tej samej porze pod jej telefonem. Dziesiątki nieodebranych połączeń od O. Oskar, imię, które Lena wymawiała w myślach jak przekleństwo, a w rozmowach jak usprawiedliwienie, no to tylko stres, on ma ciężko, no ja go czasem prowokuję. Czasem. Aleksander zauważył jej telefon na sekundę, tylko błysk ekranu, wystarczyło. Kto to? Zapytał. Lena schowała komórkę, jakby to była broń. Nikt, kolega. Kłamiesz. Nie było w tym oskarżenia. Był fakt. Twardy jak jego spojrzenie. Lena wzruszyła ramionami, jakby jej to nie obchodziło, a w środku czyli wszystko drżało. Aleksander podjechał samochodem. Czarny, bez logo, bez przepychu, ale cichy i ciężki jak obietnica. Podwiozę cię, nie trzeba. To nie propozycja. Powiedział to spokojnie. I to było gorsze niż krzyk, bo spokój znaczył, że on przywykł do tego, że świat się mu usuwa. Jechała obok niego, patrząc w okno. Miasto migało światłami, ludzie stawali się plamami, a jej myśli robiły się coraz głośniejsze. Jeśli Oskar zobaczy ten samochód, jeśli zobaczy mnie z nim... Mieszkasz daleko? Zapytał. Niedaleko. Nie pytam o odległość. Spojrzał na nią krótko. Pytam, czy jest tam bezpiecznie. Lena poczuła, jak coś ściska ją w gardle. Jasne, skłamała zbyt szybko, a on nie dopytywał. Tylko skręcił w ulicę, gdzie kamienice były stare, a latarnie świeciły, jakby się wstydziły. Gdy wysiadła, zimne powietrze uderzyło ją w policzki, palce na kluczach drżały. Dziękuję, wymamrotała. Aleksander wysiadł też. Dlaczego drżą ci ręce? Zapytał. Lena odwróciła się gwałtownie. Bo jest zimno. Nie. Odpowiedział, patrząc na jej dłoń tak, jakby czytał na niej historię. Bo boisz się wejść. W jej brzuchu zrobiła się pustka. Klucze zgrzytnęły w zamku. Drzwi skrzypnęły i wtedy trzask. Drzwi, które zamykały się same, ciężkie, sprężynujące, uderzyły o futrynę z brutalną siłą. Lena krzyknęła. Nie kontrolowała tego. Krzyk wyrwał się z niej jak oddech spod wody. Skuliła się, osłoniła głowę, jakby cios miał spaść z góry.
A Aleksander zamarł. Przez sekundę wyglądał, jakby to on dostał uderzenie. Potem powoli podszedł bliżej, ale nie dotknął jej. Zatrzymał się tak, by była między nimi przestrzeń. Lena, wypowiedział jej imię pierwszy raz. Brzmiało inaczej w jego ustach, jak coś, co ma znaczenie. Ona nie mogła przestać oddychać szybko. Łzy napłynęły jej do oczu z samej reakcji ciała, nie z woli. Przepraszam, ja... to nic. Aleksander spojrzał na drzwi, na jej zaciśnięte ramiona, na to, jak próbowała zniknąć w ścianie. I wtedy zapytał cicho, niemal bezgłośnie, ale to pytanie przecięło powietrze jak ostrze. Jak długo żyjesz w ten sposób? Lena zamarła. Nie dlatego, że nie znała odpowiedzi, tylko dlatego, że nigdy nie słyszała, żeby ktoś ją o to pytał. Bez pogardy. Nie wiem, o czym pan mówi, wyszeptała. Aleksander zrobił krok bliżej i dopiero teraz zobaczyła, że jego spojrzenie nie jest zimne. Jest w nim coś ciężkiego, jak wspomnienie. O strachu, powiedział. O tym odruchu, o tym, że myślisz, że drzwi są zapowiedzią bólu. Lena poczuła, jakby ktoś wyjął jej serce i położył na zimnej klatce schodowej. Proszę, ja nie chcę problemów. To ja nie chcę, żeby ktoś cię łamał. Tams odpowiedział. I wtedy jakby świat chciał udowodnić, że ona ma rację, że strach nie bierze się znikąd. Na dole rozległy się kroki. Ciężkie, zbyt pewne. Ktoś szedł po schodach, szybko, bez zawahania, jak ktoś, kto zna to miejsce, kto zna ją. Lena pobladła. Nie, wyrwało jej się. Aleksander odwrócił głowę w stronę klatki. Jego twarz stwardniała w sekundę. Kto to? Zapytał. Lena drżała tak, że klucze zadzwoniły w jej dłoni. Kroki były już blisko. Potem pojawił się głos lepki od wściekłości. Lena, otwieraj! Oskar. Aleksander nie spojrzał na nią z pytaniem. Spojrzał z decyzją. Wejdziemy, powiedział. Nie, proszę, ja... Już! Przerwał spokojnie, ale tak, że ciało słuchało szybciej niż myśl. Wziął jej klucze, otworzył drzwi i wprowadził ją do środka, jakby wchodził do własnego domu. A Lena, stojąc w ciemnym przedpokoju, słysząc walenie w drzwi i wściekły oddech Oskara tuż za nimi, zrozumiała jedno. Ten mężczyzna z zewnątrz nie zamierza odejść. I może po raz pierwszy w życiu ktoś też nie zamierza jej zostawić. Trzask w drzwi. Otwórz, bo cię znajdę, syknął Oskar. Aleksander podszedł do drzwi. Jego cień przykrył jej strach i powiedział cicho, tak by usłyszała to tylko ona. Nie pozwolę mu wejść. A potem odsunął zasuwę i klamka drgnęła. Drzwi otworzyły się na tyle, by zobaczyć twarz Oskara. Był przystojny w sposób, który kiedyś mógł kogoś oszukać. Ostre rysy, krótka broda, oczy jak stal.
Ale teraz ta stal była brudna. Złość, kontrola, pewność, że wszystko mu wolno. Zamarł, kiedy zobaczył Aleksandra. Co ty tu robisz? Warknął Oskar, a potem jego wzrok poleciał do Leny jak haczyk. A ty? Ty jesteś ze mną. Lena cofnęła się o krok. Aleksander stał w drzwiach spokojny jak noc. Nie podnosił głosu. Nie musiał. To mieszkanie? Zapytał Aleksander, jakby rozmawiał o pogodzie. Jej, prychnął Oskar, ale ja mam do niej klucz. Nie masz. Aleksander uśmiechnął się minimalnie. Bo gdybyś miał, nie waliłbyś jak pies w budę. Oskar poczerwieniał. Słuchaj, koleś, nie wiem, kim jesteś. Aleksander zrobił krok do przodu. Wystarczył jeden. W korytarzu zrobiło się duszno. Wiesz, Mes, powiedział Aleksander cicho. Tylko udajesz, że nie wiesz. Oskar przełknął ślinę. Jego pewność pękła na ułamek sekundy, ale szybko ją skleił agresją. To nie twoja sprawa. Jest moja. Aleksander spojrzał na Lenę. Od chwili, gdy usłyszałem jej krzyk, Lena zacisnęła palce na materiale swetra. Serce waliło. Czuła, że powinna coś powiedzieć. Zaprzeczyć, ukryć, skłamać jak zawsze. Ale słowa utknęły, bo ona już wiedziała, że nie chodzi o słowa. Chodzi o to, czy ktoś w końcu stanie między nią a nim. Oskar spróbował spojrzeć na nią tak jak zawsze. Wrócisz do szeregu. Lena, powiedział miękko, aż obrzydliwie. Nie rób scen, wróć. A potem jego ton pękł. Natychmiast. Aleksander zamknął drzwi. Spokojnie, bez trzasku, jakby odbierał Oskarowi jedyną broń, jaką miał. Dźwięk. Jeśli jeszcze raz podniesiesz na nią głos... Aleksander nie dokończył. Nie musiał. Cisza po tych słowach była głośniejsza niż groźby. Oskar stał chwilę, jakby nie wierzył, że ktoś mu odmówił. Potem splunął na podłogę. To się nie skończy, rzucił. Ona jest moja. Aleksander otworzył drzwi jeszcze raz, ale tylko na tyle, by ich cień przeciął twarz Oskara. W twoich snach, powiedział, a potem zatrzasnął drzwi, cicho i znowu. Trzask w środku Leny, odruch, zaciśnięte ramiona. Aleksander odwrócił się do niej. W półmroku przedpokoju widziała jego profil, mocna szczęka, oczy, które potrafiły być ciemne jak noc. Pokaż, powiedział. Co? Nukum siniaki. Lena odruchowo zakryła rękawy. Cofnęła się. Nie ma żadnych. Aleksander podszedł bliżej, ale wciąż nie dotknął jej, tylko pochylił się tak, by złapać jej spojrzenie. Nie będę cię zmuszał, powiedział cicho. Ale nie kłam mi. Kłamstwo to jedyna rzecz, która tu zabija. To zdanie było jak zimna woda. Lena zamknęła oczy, jej gardło drżało. On ma gorsze dni.
Wyszeptała w końcu. Aleksander milczał. A ty masz co? Zapytał. Na lepsze siniaki? Zadrżała. Nie ze strachu. Z czegoś, co bolało bardziej, że ktoś nazwał to po imieniu. Wzięła głęboki oddech, powoli podciągnęła rękaw. Na jej przedramieniu był siniec żółto-fioletowy, jak mapa cierpienia, a wyżej cienka linia, jakby paznokieć. Aleksander patrzył na to kilka sekund, z twarzą tak nieruchomą, że Lena nie wiedziała, co myśli. A potem jego głos był niższy. Ile razy? Nie wiem, wyszeptała. Wiesz, odpowiedział, tylko nie wolno ci pamiętać. Łzy spłynęły jej po policzkach bez pytania. Aleksander odsunął się o krok. Spakuj rzeczy, powiedział. Lena uniosła głowę przestraszona. Co? Nie zostaniesz tu, powiedział stanowczo. Nie dziś. Ja nie mogę, ja mam pracę, ja mam... Masz strach, przerwał jej. I faceta, który wróci, z kolegami, z kluczem, z nożem, z czymkolwiek. To nie jest życie. Lena potrząsnęła głową. Nie mogę być twoim problemem. Aleksander spojrzał na nią, jakby to zdanie uderzyło go w coś starego. Nie jesteś problemem, a powiedział. Jesteś człowiekiem. Cisza znów zrobiła się ciężka. Lena spojrzała na swoje mieszkanie. Małe, zbyt ciche, zbyt pełne wspomnień, których nie chciała dotykać. On mnie znajdzie, wyszeptała. Aleksander uśmiechnął się bez radości. Nie, jeśli ja cię schowam. To słowo schowam brzmiało źle, jak klatka. Lena cofnęła się. Nie chcę być w czyimś domu jak, jak rzecz. Aleksander przytaknął powoli. Rozumiem, powiedział. Dlatego pojedziesz do miejsca, które nie jest moje. Jest bezpieczne i nikt nie ma do niego dostępu bez mojego pozwolenia. To brzmi jeszcze gorzej. Wyrwało jej się przez łzy. I wtedy on zrobił coś, czego się nie spodziewała. Zamiast się obrazić, zamiast zacisnąć szczękę, zaśmiał się krótko, bez drwiny. Jak ktoś, kto na chwilę przypomniał sobie, że kiedyś też był zwykłym człowiekiem. Masz rację, powiedział. W moich ustach wszystko brzmi jak groźba. Lena otarła policzek. Kim ty właściwie jesteś? Zapytała, bo to pytanie w końcu musiało paść. Aleksander patrzył na nią długo. Kimś, kogo ludzie się boją, odpowiedział. I kimś, kto nie znosi, gdy ktoś słabszy jest łamany dla sportu. Lena przełknęła ślinę. Dlaczego? I to jedno słowo otworzyło w nim szczelinę. Aleksander odwrócił wzrok. Bo kiedy miałem dziesięć lat, zaczął, a potem przerwał. Nieważne, nie. Lena, sama zaskoczona sobą, zrobiła krok bliżej. Powiedz.
Aleksander spojrzał na nią i w jego oczach w tym mroku pojawiło się coś prawdziwego. Moja matka krzyczała tak samo, powiedział cicho, na dźwięk drzwi. Lena zamarła. I nikt nie przyszedł, dodał. A ja byłem za mały, żeby ją zabrać. Słowa zawisły między nimi jak dym. Lena poczuła, jak jej serce mięknie w miejscu, które powinno być twarde od ostrożności. Czy to możliwe, że potwór też kiedyś był dzieckiem, które nie miało siły? Spakuję się, wyszeptała w końcu. Aleksander skinął głową. W pół godziny Lena wrzuciła do torby kilka rzeczy. Bieliznę, sweter, dokumenty, zdjęcie mamy. Ręce wciąż jej drżały, ale tym razem nie była sama. Gdy wychodzili, Aleksander zgasił światło w mieszkaniu. I Lena poczuła, że zostawia tam nie tylko rzeczy, zostawia część siebie, która wciąż wierzyła, że musi cierpieć w ciszy. Na zewnątrz padał drobny śnieg. Miasto było ostre i zimne. Samochód Aleksandra pachniał skórą i czymś jeszcze. Spokojem, którego nie umiała nazwać. Jechali długo, za długo. Dokąd? Zapytała w końcu. Poza mapę Oskara, odpowiedział. Wjechali na teren, gdzie stał stary dom ukryty za wysokim żywopłotem. Bez sąsiadów, bez świateł ulicy, tylko cisza i delikatny blask w oknach. To tu? Lena ścisnęła torbę. Aleksander otworzył jej drzwi. Tu, powiedział. I zanim zapytasz, nie jesteś więźniem. Weszli do środka. Ciepło uderzyło w jej twarz. Pachniało herbatą, drewnem, świeżym praniem. Jakby ktoś specjalnie stworzył miejsce, które nie krzywdzi. Lena stała w progu niepewna, czy może oddychać normalnie. Aleksander spojrzał na nią. Zjesz coś? Zapytał. To było tak zwyczajne, że prawie zabolało. A potem rozległo się pukanie do drzwi. Trzy krótkie uderzenia. Ktoś znał kod. Aleksander natychmiast zesztywniał. Jego dłoń powędrowała do kieszeni płaszcza. Nie po broń, po telefon. Lena poczuła, jak cały spokój ulatuje. Kto to? Wyszeptała. Aleksander patrzył na drzwi, jakby widział przez nie cienie. Ktoś, kto nie powinien wiedzieć, że tu jesteśmy, odpowiedział. Pukanie powtórzyło się, mocniej. A potem głos spokojny, męski, obcy. Aleksander, otwórz. Musimy porozmawiać o Lenie. Lena pobladła. Skąd? Skąd oni znali jej imię? Jeśli jesteś ze mną do tej chwili, zostaw łapkę w górę, to znak, że czujesz tę historię. Subskrybuj, jeśli kochasz takie mroczne romanse i napisz w komentarzu, co byś zrobił a na miejscu Leny. Uciekł a byś, czy został a. Aleksander nie ruszył się przez sekundę, a potem powiedział cicho, bardziej do siebie niż do niej. Znaleźli nas. Aleksander uniósł palec do ust, prosząc Lenę o ciszę. Poprowadził ją w głąb domu, do małego pokoju z zasłonami, gdzie światło było miękkie. Zamknął drzwi i spojrzał jej w oczy.
Nie wychodź, powiedział, ale... Lena. Jego głos był spokojny, ale twardy. Zaufaj mi. To słowo zaufaj było jak prośba i rozkaz w jednym. I ku własnemu przerażeniu ona skinęła głową. Aleksander wrócił do drzwi wejściowych. Lena słyszała tylko stłumione dźwięki. Metal zamka, ciężki oddech, ciszę jak przed burzą. Drzwi się otworzyły. Wierzbicki, powiedział obcy głos. Masz nowy nawyk, chowasz rzeczy, nie jestem w nastroju. Aleksander brzmiał chłodno. Lena uchyliła drzwi pokoju na milimetr. W korytarzu stał mężczyzna w jasnym płaszczu, z uśmiechem, który był zbyt uprzejmy. Jakby grał dżentelmena, ale pod spodem miał ostrza. To tylko rozmowa, powiedział obcy. Oskar zgłosił problem. Lena poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Oskar zgłosił problem? Jakby ona była zgubioną paczką. Oskar jest głupi, Aleksander odpowiedział. Obcy roześmiał się cicho. Sym, ale ma znajomych i długi, a długi, a wiesz, jak działają. Aleksander milczał chwilę. Czego chcesz, Kruk? Zapytał w końcu. Kruk. To imię zabrzmiało jak czarna plama na śniegu. Tego, co zawsze. Kruk uśmiechnął się szerzej. Równowagi. Jeśli bierzesz dziewczynę spod nosa jednego z moich ludzi, to wysyłasz sygnał, że można cię testować. Aleksander zrobił krok bliżej. Nie jest jego. A czyja? Kruk uniósł brwi. Twoja? W powietrzu zawisło coś niebezpiecznego. Lena poczuła, że to nie jest już tylko jej historia. To jest wojna języków, zasad i własności. Aleksander odpowiedział powoli. Jest wolna. Kruk przechylił głowę. Wolna dziewczyna nie krzyczy na dźwięk drzwi, powiedział miękko. Wolna dziewczyna nie ma siniaków. Lena odskoczyła od drzwi. Łzy napłynęły jej do oczu. On wiedział, Aleksander nie drgnął, ale jego głos stał się jeszcze niższy. Wynoś się. Nie. Kruk rozłożył ręce. Przyszedłem dać ci ostrzeżenie. Oskar będzie dziś w nocy szukał. Jeśli go zatrzymasz, złamiesz umowę. Jaką umowę? Aleksander syknął. Kruk uśmiechnął się, jakby właśnie o to chodziło. Tę, której ty nie czytasz, bo myślisz, że jesteś ponad nią. Aleksander zrobił coś nagłego. Złapał Kruka za kołnierz i przycisnął do ściany. Nie było krwi. Nie było brutalnych opisów. Była tylko siła i cisza, w której słychać było, jak ściana pracuje. Jeśli dotkniesz jej sprawy, jeśli powiesz jej imię jeszcze raz. Aleksander mówił jak zimno. Kruk patrzył na niego bez strachu.
To było najgorsze. A więc to prawda, wyszeptał. Masz słaby punkt. Aleksander puścił go z obrzydzeniem, jakby dotknął brudu. Kruk poprawił płaszcz. Powodzenia, powiedział. W tej nocy nie będziecie sami. I wyszedł. Drzwi zamknęły się. Tym razem Aleksander zamknął je tak delikatnie, jakby bał się, że dźwięk skrzywdzi Lenę nawet przez ścianę. Lena wyszła z pokoju. W jej oczach była panika. On, on to powie Oskarowi, wyszeptała. Aleksander spojrzał na nią. Oskar już wie, odpowiedział. To, to koniec. Lena trzęsła się. On przyjdzie, on mnie zabierze, zrobi ze mnie przykład. Aleksander podszedł bliżej. Tym razem pozwolił sobie na dotyk, delikatny. Położył dłoń na jej ramieniu, jakby sprawdzał, czy ona jest jeszcze tutaj. Cię nie zabierze, powiedział. Skąd możesz wiedzieć? Aleksander wziął głęboki oddech. Bo ja w końcu zrobię to, czego nikt nie zrobił dla mojej matki. Te słowa były jak obietnica i jak wyrok. W nocy śnieg przestał padać. Zrobiło się zbyt cicho. Lena siedziała na kanapie, w dłoniach kubek herbaty, który dawno wystygł. Aleksander chodził po domu, rozmawiał szeptem przez telefon, sprawdzał okna, zamki, światła. Każdy jego ruch był kontrolą, a Lena czuła, że kontrola jest teraz jedyną rzeczą, która trzyma ją przy życiu. Dlaczego ja? Zapytała nagle, kiedy znów usiadł naprzeciwko. Aleksander spojrzał na nią. Bo krzyknęłaś. To głupie. Nie, powiedział cicho. To było prawdziwe. Lena ścisnęła kubek. Ja nie jestem dobrą osobą, ja kłamałam, ja wracałam, ja... Ty przeżywałaś, przerwał jej, a to nie jest wstyd. W jej oczach pojawiło się coś kruchego. On mówił, że nikt mnie nie chce, wyszeptała, że jestem niczym. Aleksander wstał powoli, jakby każde słowo było ciężarem. Podszedł do niej i ukląkł przed kanapą. Tak, żeby nie górować. To było tak niepasujące do niego, że Lena wstrzymała oddech. Spójrz na mnie, poprosił. Lena drżała, ale spojrzała. Nie jesteś niczym, powiedział. I nikt, nigdy nie ma prawa robić z ciebie niczyjej własności. W tej chwili rozległ się dźwięk na zewnątrz. Silnik. Światła przecięły zasłony. Ktoś podjechał. Aleksander odwrócił głowę. Są, powiedział spokojnie. Lena poczuła, jak wszystko w niej krzyczy. Aleksander sięgnął po płaszcz. Zostań tutaj, powiedział. I pamiętaj, nie jesteś sama. Wyszedł na zewnątrz. Lena podeszła do okna. Zasłona drżała między jej palcami. Na podjeździe stały dwa samochody. Z jednego wysiadł Oskar. Za nim dwaj mężczyźni. Oskar uśmiechał się, jakby przyszedł po coś, co należy do niego.
Aleksander stanął przed nimi, jeden na trzech, ale wyglądał, jakby to oni byli w pułapce. Wierzbicki, zawołał Oskar, oddaj mi ją, to nie twoja wojna. Aleksander nie ruszył się. To zawsze była moja wojna, odpowiedział. Oskar zrobił krok. Nie wiesz, z kim zadzierasz. Aleksander uśmiechnął się chłodno. To ty nie wiesz. Oskar próbował podejść bliżej, ale Aleksander podniósł dłoń. W ciemności błysnęło tylko światło telefonu. Jeden sygnał. I nagle z cienia wyłonili się ludzie. Nie tłum, nie armia, kilku. Wystarczyło. Oskar zamarł. W jego oczach po raz pierwszy pojawiło się coś, czego Lena nie widziała nigdy. Strach. Aleksander podszedł do niego powoli. Słuchałeś? Zapytał cicho. Mówiłem ci, żebyś nie wracał. Oskar zacisnął pięści, ale jego głos był już mniej pewny. Ona jest moja, Aleksander przerwał mu spojrzeniem. Powiedz to jeszcze raz, powiedział cicho. Oskar przełknął ślinę. W końcu spuścił wzrok. Nie było krwawej zemsty. Nie było okrucieństwa dla rozrywki. Było coś gorszego dla Oskara, utrata kontroli. Aleksander pochylił się i powiedział mu coś do ucha. Lena nie usłyszała słów, ale widziała, jak twarz Oskara blednie. A potem Oskar odwrócił się i odszedł. Jak człowiek, który zrozumiał, że już nie ma prawa wracać. Aleksander stał jeszcze chwilę w zimnie. Dopiero potem wrócił do domu. Lena cofnęła się od okna. Serce biło jej jak szalone. Drzwi się otworzyły. Tym razem cicho. Aleksander wszedł i zdjął płaszcz. Na jego twarzy było zmęczenie, nie triumf. Lena stała pośrodku salonu, jakby nie wiedziała, czy może istnieć bez strachu. To już? Wyszeptała. Aleksander podszedł do niej. Na dziś, odpowiedział. Ale ludzie tacy jak on wracają w różnych formach, dlatego... Przerwał, jakby walczył ze sobą. Dlatego nie zostawię cię samej. Lena poczuła łzy. Ja nie umiem być chroniona, Jan przyznała. Aleksander uniósł dłoń i bardzo powoli dotknął jej policzka. Tak lekko, jakby sprawdzał, czy ona jest prawdziwa. To się nauczysz, powiedział. Razem ze mną. Cisza między nimi była miękka, bez presji, bez żądania. Tylko dwie osoby, które przeżyły zbyt wiele. Lena położyła dłoń na jego nadgarstku, nie jako prośbę, jako decyzję. A jeśli ty też jesteś złamany, wyszeptała. Aleksander uśmiechnął się smutno. Wtedy będziemy się trzymać, aż przestanie boleć. Czy to możliwe, że potwór może stać się schronieniem? Co się dzieje, gdy najbardziej przerażający człowiek na świecie jest jedynym, który potrafi być delikatny?
I czy serce, które żyło w strachu, może w ogóle uwierzyć w spokój? Lena spojrzała na niego i poczuła coś, czego nie czuła od lat. Nadzieję. Ale gdzieś daleko, w mieście, ktoś właśnie dowiedział się, że Aleksander Wierzbicki ma słabość i że ta słabość ma imię. Następna historia już czaiła się w cieniu. Jeśli ta opowieść poruszyła cię choć trochę, zostaw łapkę w górę. Subskrybuj i włącz dzwoneczek, bo nowe mafijne romanse będą tu regularnie. Napisz w komentarzu „Wierzę w drugie szanse”, jeśli uważasz, że każdy zasługuje na nowy początek. I koniecznie obejrzyj inne filmy na kanale. Tam też miłość i niebezpieczeństwo idą ramię w ramię, a serce i tak nie umie przestać patrzeć.